Witam serdecznie, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izą Podlaską przedstawimy horoskop tygodniowy dla 12 znaków zodiaku, a ważność naszego horoskopu zacznie się 17 maja 2010 roku.
Tam.
Iza, czy coś szczególnego będzie w tym tygodniu działo się na niebie?
Bardzo szczególnego, ponieważ czeka nas opozycja Jowisza do Saturna. To bardzo rzadki aspekt, który sprawia, że wszelkie nasze działania w tym tygodniu będą prospołeczne i bardzo ważne. Wszelkie plany podjęte w tym tygodniu mogą zaowocować dużymi przedsięwzięciami już w niedalekiej przyszłości. Oprócz tego Wenus tworzy aspekty z wieloma planetami. Na początku w poniedziałek kwadraturę z Jowiszem, co sprzyja wydatkom, luksusom i trochę takiemu pofolgowaniu sobie i dogadzaniu. Potem stworzy kwadraturę z Saturnem, co nie jest dobre na wydawanie pieniędzy, szczególnie we wtorek. Ale ogólnie od poniedziałku do środy mamy taką aurę planetarną, kiedy i Słońce, i Wenus odbierają aspekty z Jowiszem, Neptunem i Saturnem. Co to oznacza? Będzie dużo się działo, będziemy zmuszani trochę do podjęcia ważnych decyzji. Bardzo dobry dzień to jest poniedziałek i środa też, kiedy dużo może się udać i dużo rzeczy ruszyć do przodu.
Czyli wtorek troszeczkę gorszy, ponieważ Wenus będzie z Saturnem w aspekcie.
W kwadraturze, tak, tak.
Czyli wtorek musimy przeczekać, a potem już możemy być otwarci i gotowi na różnego rodzaju rewolucje.
Tak, tak, tak.
My dzisiaj też mamy, tak, tutaj bardzo rewolucyjny odcinek, ponieważ towarzyszy nam kot Kacper i mam nadzieję, że wytrzyma do końca tego nagrania.
Nie zniechęcać się wtorkiem. Tak.
Powiedziałaś, Iza, że od czwartku, piątku jakieś zmiany, druga część tygodnia bardziej dynamiczna.
Tak, tak, ponieważ potem planety zmienią znak zodiaku. Planeta Wenus w czwartek przechodzi do Raka, co sprzyja bardzo rozwijaniu różnych spraw towarzyskich, a szczególnie domowym, tak, godzeniu się z bliskimi szczególnie i spędzaniu z nimi czasu.
Domowym sprawom chyba też sprzyja.
A w piątek Słońce przechodzi do znaku radosnych bliźniąt, prawda? Czyli będziemy myśleć już o podróżach, wyjazdach wakacyjnych, no i oczywiście może w weekend już jakaś impreza u bliźniaka jakaś się trafi.
Jakaś się trafi, tym bardziej, że mamy nadzieję, że do następnego weekendu pogoda zdecydowanie się w Polsce poprawi. A co dla 12 znaków zodiaku? Jak barany, lwy i strzelce będą się czuły?
Znaki ogniste bardzo poważne w tym tygodniu, poważne zadania, poważne sprawy. Sprzyjają im wszystkie sprawy urzędowe, więc załatwiać oficjalne różne sprawy w urzędach.
Czyli do urzędu.
Tak, a bliźnięta
Znaki powietrzne, bliźniaki właśnie, no bliźniaki będą szykowały się przede wszystkim już do swoich urodzin i dlatego tuż przed tym, zanim słońce wkroczy w ich znak zodiaku, moim zdaniem nie powinny podejmować żadnych ważnych decyzji, dlatego ponieważ będą zmęczone.
od piątku dopiero. Mhm.
To jest tak, że słońce dopiero dogania ich znak zodiaku, więc zmęczenie z całego roku, mam takie wrażenie, może bliźnięta dopaść. W o wiele lepszej sytuacji wagi i w o wiele lepszej sytuacji wodniki. One od piątku miłość, zabawa, szaleństwo i może jakieś dodatkowe pieniądze też.
Znaki ziemskie natomiast będą takie, no ale nie są na końcu, nie są na końcu.
Miałyśmy zacząć od znaków ziemskich, od znaków ziemskich właśnie, ale nie są na końcu.
Będą bardzo refleksyjnie nastawione do życia, ale ta Wenus pomoże im od czwartku odzyskać równowagę i podjąć też ważne decyzje, szczególnie finansowe.
I dla koziorożców, które są w opozycji, będą miały swoją Wenus, jakaś miłość od czwartku się szykuje.
Dla wodnych. I idzie do Ciebie kot Kacper, tutaj musisz go przyjąć teraz na kolana, a ja omówię szybko znaki wodne.
Znaki wodne jeszcze.
A byle do czwartku, dlatego że Wenus przyniesie znakom wodnym szczęście, miłość, radość, pieniądze i zadowolenie z życia. Ale oczywiście, jak to z Wenus bywa, trzeba będzie po to wszystko sięgnąć. Czyli raki, skorpiony i ryby powinny zająć się robieniem planów, zastanawianiem się, co w zasadzie chciałyby uzyskać, a od piątku to, co sobie uknujecie, to, co sobie zaplanujecie i co sobie zapiszecie w swoim zeszyciku z marzeniami, będzie miało szansę zacząć się realizować. Kupon Lotto jeden malutki też warto nadać. Kacperek, szczególnie ryby.
Szczególnie ryby, bo jeszcze kilka dni Jowisz w znaku ryb.
Tak, tak. Jeszcze kilka dni dokładnie.
No i raki też.
No i oczywiście, gdyby ktoś wygrał i chciał przekazać darowiznę dla kota Kacperka, przyjmuje on takie luksusowe saszetki. Wenus z Jowiszem w poniedziałek sprzyjać będzie dużym wydatkom.
Poniedziałek, tak, będzie.
Tak.
Ja tutaj szykuję jakąś ucztę kociom.
<laughs> Dziękujemy bardzo i do zobaczenia w następnym tygodniu.
Do widzenia.